W dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak ustawić render w Unrealu, aby osiągnąć kinową jakość obrazu. Ten materiał jest w zasadzie takim rozwinięciem, dopowiedzeniem do poprzedniego materiału, który dotyczył właśnie podstaw animowania oraz podstaw sequencera w Unrealu. Jeżeli nie widzieliście tego materiału, no to gdzieś teraz z prawej strony pojawi Wam się link, zachęcam do oglądania. I właśnie jako że w poprzednim materiale potraktowałem ten temat troszeczkę po macoszemu, pokazałem Wam tylko po prostu, jak włączyć render, jak go zrobić, ale nie rozwodziłem się na temat tych opcji. Dlatego postanowiłem stworzyć materiał, w którym pokażę Wam, jak ustawić właśnie render, jakich opcji użyć, jakich ja używam, aby właśnie osiągnąć tą najwyższą jakość. Te informacje są zbiorem właśnie moich doświadczeń oraz doświadczeń innych twórców z zagranicznego YouTube'a oraz dokumentacji Unreala, które gdzieś tam sobie wcześniej podpatrzyłem. Dobrze, więc przejdźmy do Movie Render Queue. Najpierw przyjrzyjmy się opcji Output i tak naprawdę tutaj najważniejszą opcją jest ustawienie rozdzielczości. Oczywiście, jeżeli chcecie osiągnąć najwyższą jakość obrazu, polecam tutaj używać rozdzielczości 4K. Jednak, aby wyrenderować coś w 4K w ustawieniach, które Wam tutaj pokażę, no to będziecie potrzebowali naprawdę mocarnego sprzętu i chyba nie mówię tutaj nad wyraz, że takim absolutnym minimum będzie tutaj niestety GeForce RTX 4090. Jeżeli macie gorszy sprzęt, zostawcie HD i lecimy dalej. Teraz w zakładce Eksport mamy obecnie wrzuconą sekwencję JPEGa. Usuńmy go sobie. I jeżeli chcecie osiągnąć najwyższą jakość, no to jest tylko jedna opcja, którą mogę Wam polecić. Jest to 16-bitowy EXR Sequence. Ważne, żeby opcja Multilayer była zaznaczona. I macie tutaj jeszcze jedną opcję dotyczącą kompresji. W zasadzie każda z nich będzie dobra. Możecie ustawić none, wtedy będziecie mieli w ogóle pliki bez kompresji, albo ustawić którąś z tutaj dostępnych opcji. Dlaczego akurat wybieramy format EXRR? Dlatego, że jak widzicie, jest on 16-bitowy i zawiera najwięcej informacji o kolorach. I później taką sekwencję możecie sobie wrzucić do DaVinci Resolve i dokonać tam color gradingu. Kolejne, co musimy sobie wrzucić, jest Game Overrides. I ta opcja sprawia, że możecie właśnie tutaj ustawić, aby Unreal w renderze korzystał z ustawień tylko Cinematic Quality, aby nie doczytywał tekstur, aby używał LOD 0, używał tylko cieni wysokiej jakości. Więc gdy to po prostu dodacie, macie pewność, że Unreal nie zacznie nadpisywać jakichś tam opcji, które mogą później sprawić, że będą jakieś glitche i będzie to źle wyglądało w renderze. Kolejny jest anti-aliasing. Ważne, aby włączyć tutaj Override Anti-Aliasing, żeby on zawsze korzystał z tych opcji, które tutaj ustawicie. I macie teraz dwa najważniejsze suwaki. Jest to Spatial Sample Count, w którym ustawiacie ilość właśnie cząsteczek na klatkę, które będą przeliczane. I pierwsza opcja dotyczy obiektów statycznych, obiektów wolnych, a druga opcja dotyczy obiektów, które poruszają się szybko. I tak naprawdę ja polecam ustawienie obu tych wartości na 16 i użycie tego jako taki punkt startowy. Jedno, co warto tutaj nadmienić, te dwie opcje się multiplikują, czyli mnożą się w zasadzie przez siebie i wszelkie zmiany tutaj w tych ustawieniach drastycznie wpływają na długość renderu, gdyż teraz w każdej klatce waszego renderu będzie właśnie przeliczane 256 sampli, gdyż, jak już mówiłem wcześniej, te wartości się multiplikują, czyli 16 razy 16 to 256. Jeżeli macie naprawdę dużo czasu na render, polecam ustawić na przykład 32 na 32, no ale to już wtedy drastycznie wydłuży wasz render. Co warto tutaj jeszcze nadmienić, możecie wrzucić sobie render warm-up frames i ustawić tutaj klatki rozgrzewające. Służy to do tego, że jeżeli mielibyście jakieś efekty specjalne, jakieś rzeczy z na przykład Niagary wrzucone do renderowania, no to żeby nie mieć glitchy, a jakichś artefaktów w waszym renderze, warto wtedy ustawić właśnie te klatki rozgrzewające, żeby najpierw rozgrzać ten render, żeby wszystko poprawnie wyglądało. I ostatnią z rzeczy, którą warto dodać, jest to opcja Color Output. I tutaj warto zaznaczyć opcję Disable Tone Curve. Jest to przydatne do właśnie color gradingu i to by było w zasadzie tyle. I teraz, moi drodzy, wisienka na torcie. Opcja Console Variables pozwala Wam dodawać komendy z konsoli z Unreala, które nadpisują niektóre ustawienia i forsują Unreala do tego, aby renderował Wasz film w taki sposób, jaki chcecie. I mam przygotowane kilka komend. Zebrałem właśnie z dokumentacji Unreala oraz z sugestii innych twórców. Wszystkie komendy wrzucę Wam w opisie tego filmu i teraz pokażę je Wam i pokrótce omówię, co one dokładnie robią. Aby dodać taką komendę, wystarczy kliknąć na ten plusik i wpisujecie sobie komendę. Pierwsza jest to r.ScreenPercentage. Sprawia ona to, że na przykład w rozdzielczości, jeżeli macie ustawioną rozdzielczość HD i wpiszecie sobie tutaj, nie wiem, 200%, no to wasza rozdzielczość zostanie przemnożona o te 200%, zostanie to wyrenderowane w tej rozdzielczości, a później ściśnięte z powrotem do waszej pierwotnej rozdzielczości, czyli rozdzielczości HD. Pozwala to osiągnąć naprawdę ostry jak żyleta obraz, no ale niestety, tak jak mówiłem wcześniej, przy okazji właśnie rozdzielczości, niestety wymaga to mocarnej karty graficznej. Wartości, które warto tu ustawić, to jest przedział od 100 do 200%. Kolejna komenda to r.AmbientOcclusion.Denoiser 0. Wyłączamy tutaj denoiser. Wszystkie te komendy, które teraz dodałem, właśnie odnoszą się do wyłączenia denoisera. I dlatego ustawiamy wszystkie wartości na 0. R Motion Blur Quality, po prostu dbamy o to, aby jakość naszego motion blura, naszych ruchomych obiektów była zawsze ustawiona na wysokim poziomie. Depth of Field Quality, ustawienie jakości naszej głębi ostrości. Bloom Quality, jakość naszego blooma. Tone Mapper Quality, ustawienie jakości Tone Map. Kolejne Ray Tracing Shadow, Reflection Shadows. Dbamy o to, aby jakość naszych cieni była odpowiednio wysoka i w zasadzie każda z kolejnych komend na to wpływa. Tylko jak widzicie, tutaj popełniłem błąd, gdyż mam od razu wklejone wartości, musimy sobie je pousuwać i wartości, które miałem podane przed chwilą obok, wpisać tutaj w te wiersze. Dlatego zróbmy to teraz. I tak oto ustawiony render pozwoli Wam uzyskać naprawdę wysoką jakość. Możecie sobie zapisać, klikając tutaj Unsaved Config wasz preset, żeby po prostu nie robić tego za każdym razem. Dobra, kliknijmy sobie Accept i ja teraz wrzucę sobie ten render i zobaczycie efekt końcowy na końcu tego materiału. Zostało to wyrenderowane w tych opcjach, które widzieliście. Opcja Screen Percentage została ustawiona na 150%, było to robione w jakości HD i taki oto 120-klatkowy render zajął mi 3 godziny. To już koniec tego materiału. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!